Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad 7000 zł. I co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! Hej, cześć, siemanko przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nasz przeciwnik, no do prostych nie należy, albowiem na CSGO Skinsie się znajdujemy, na którym musisz pamiętać, że kodzik fijako wpisujesz sobie w tym miejscu, dzięki niemu otrzymujesz 2 zł i 10 groszy na start i 10% więcej do depozytu. Dodatkowo, aktualnie trwają aż 4 rozdania. W ostatnim czasie dorzuciłem tego właśnie bojacza, gdzie jak to możesz zobaczyć, już trochę ludzie się na niego tutaj czai. A w szczególności, że wleciał chyba jeden film o tym, jak o nim mówiłem, no to zainteresowanie jest. Zwiększona szansa na niektóre przedmioty jest. W związku z czym jak wpłacisz z kodem fijako minimum 8,40, to już bierz udział w rozdaniu na tego właśnie bojacza. Jak wpłacisz sobie 3 dychy, bierz udział we wszystkich 4 rozdaniach, gdzie jak widzisz jest grubo. Przyjacielu, nowy event Zombie Escape. Try to find a hidden case on the banner. Gdzieś na banerze jest jakaś ta, no wiecie jak to się nazywa, nie zakazana, tylko schowana skrzynia. O, czekajcie, jest bat, może niego i w co by teraz tutaj dupnąć? W coś bym dupnął. Gdzie by tu mogłaś znajdować skrzynię? Może, nie, nie w apteczkę, chłopie. Nie mam pojęcia. Jak zwykle, może tutaj trzeba, nie, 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 to jest kosa, nie, no nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Może mi napiszecie albo nie i się nigdy nie dowiemy. Tak czy siak hard case, tylko że, no właśnie, budżet. Budżet is the problem. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus 35% premii. Polecam serdecznie. Ale z racji, że jest nowy event, pozwolę sobie na sprzedanie AWP Prince'a i miejmy nadzieję, że no kurde, czekaj, daj mi to spokoju. To i w co by tutaj dupnąć? W tą roślinkę? Nie, no nie, no w co by tutaj dupnąć? Jest! W szybę! Rozbiłem szybę i jest skrzynia! Ja to mam jednak potężny mózg. Proszę Państwa, 2000 zł na Jesterze takowa skrzynia. Contraband Arms Case i z niej leci USP Orion, więc no umówmy się, piąty najlepszy drop, więc dramatu nie ma. No ale też jakiegoś wielkiego sukcesu bym tutaj nie dopatrywał się. Urban Shocki, Dual Beretki, one mi się szczerze, a nawet nie one, nie, to nawet nie będę mówił, co o nich myślę. Tak czy siak ostatni raz to otwieram, no bo świzdu gwizdu 6 koła w tym momencie poszło. Mamy Coalition, błagam, żeby to był dobry stan. O kuźwa, Factory New za 11 koła, let's fucking go. Szczerze nie wierzyłem w to totalnie. Byłem przekonany, że tam poleci ten za 1140, ten field tested. No kurde, fenomenalnie, tego żebym się absolutnie nie spodziewał. No i zaczynamy ten event na grubo, tak jak należało zacząć ten event. To mi się podoba, przyjacielu. Zobaczmy, Survivors Stash Case i zobaczmy, czego moglibyśmy się tutaj spodziewać. No UMPK za 2 zł moglibyśmy się spodziewać, to nie jest najprzyjemniejszy widok w naszym życiu. Mamy Enforcera z Kara 20, no też mogło być dużo, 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 dużo lepiej. Tak czy siak lecimy oczywiście dalej z koksem. 10 koła jeszcze w naszej Kiermanie. Póki co jesteśmy na plus dzięki tej MMC. No jest całkowicie przyzwoicie, no ale teraz, no trochę to do życzenia pozostawia. No, ta skrzynia jest jakaś kuźwa dramatyczna, ty. Można było od razu się ładować w Undera. Można było pomyśleć i faktycznie lecieć od razu w Undera po tym, jak nam nie siadło. Teraz, no teraz to szczerze bardziej liczę, że coś by nam mogło polecieć, więc zróbmy sobie na Jesterku jakąś skrzynkę tej eventówkę. Weźmiemy sobie może tego hard case'a, chociaż jego przerabialiśmy. Jaki jest kolejny? Cursed Treasure. No dobra, weźmy sobie coś takiego. Weźmy sobie 3 takowe skrzynie.
Na trzech graczy, na standardzie, albo dobra, 2 na 2, na standardzie. Ja liczę, że uda się trafić mi, jak i mojemu teammate'owi, na którym akurat na potrzeby tej batli będzie bot Rosso. Jakoś tak wierzę, że on to do trafiania to jest jednym z lepszych, więc szczerze liczę, że to się może wydarzyć. Z tej skrzyni złoty przedmiot nawet za 80 tysięcy złotych. Czy to się może wydarzyć? No nie w pierwszym otwarciu, pomimo że niby blisko było. No i mamy tutaj 100, prawie że 200 tracimy. Golden Coil to może być mocno, ładnie wygląda. Field Tested za 330, ale mamy Gold Tufa tutaj, jakby to możemy zobaczyć za 1300. Mamy nowego kałacha i on chyba przypieczętuje nasze zwycięstwo. 1600 zł tutaj on, 3200. No wygraliśmy, ale co to za zwycięstwo? Nic totalnie nie trafiliśmy. No przyznam szczerze, totalne gówno. Nie dość, że wygraliśmy battle, to jeszcze na niej straciliśmy. To jest jakieś nieporozumienie totalne, przyjacielu. Totalne nieporozumienie. W związku z czym dupnę se bota Isamu oraz bota Michaela. I miejmy nadzieję, że to się uda, że jakimś cudem wygramy drugiego klasyka pod rząd. Co prawda tamten był 2 na 2, a ten 1 na 3, 1 na 2. Zaczynamy dosyć dobrze. Pole position, no ale co to są za dropy? No gówniane Glock Fade dla bota Michaela. GG, dziękuję. Nie ma bata, że ktokolwiek przebije 12 koła. Było ciupać underka i byłoby dobrze. O nie, teraz to bym się pożygał, jakbym ten UMP mi poleciał. Więc no dobra, przeżyjemy. I było tak fajnie. Taki plusik. Tak się cieszyliśmy. I tu co? No lipa. Czy ja chcę to powtórzyć? No dobra, powtórzymy to sobie. Miejmy nadzieję, że to się uda, tak? Ja widzę w tym potencjał i nie widzę tutaj możliwości, żeby to nam nie wyszło, tak? No ja wiem, że ostatnio wygraliśmy tego klasyka, ale de facto ja cały czas nic nie trafiłem. Jedyne, co dzisiaj trafiłem, to ta emeczka. Okej, nie będę mówił ze skrzyni za 2000 trafić emeczkę za 11 koła. Klasa, teraz też mamy fajną emeczkę Eye of Horus Field Tested 1400 zł. No i miejmy nadzieję, że coś jeszcze się tutaj wynurzy. Nightwish, no byłoby bardzo niefajnie też wygrać tą battle i na niej nie zarobić. To byłoby bardzo duże nieporozumienie. Przynajmniej nie wygrywamy, chociaż tyle. Under poleciał po całości, no ale i tak to jest stratny under, więc dupa, dupa fest. Idę sobie do sklepu, 63 tysiące punktów. No nie no, dzisiaj jest kolejny odcinek z serii Kuźwa jest dramat, nie? Chromatic Aberration mogę sobie odebrać. Na szczęście mamy evencik i mamy 48 tysięcy tych punktów. 480 tysięcy tych punktów, no to liczę, że jak sobie tutaj walniemy troszeczkę, to coś dobrego nam wreszcie da. Stuwa, 200, 300, 400, no dobra, 80. Ach, no zawsze to coś, ale no chyba czajcie, o co chodzi. Sprzedajmy sobie zatem te itemki. Mamy 6200, czy to nam styknie na tą batelkę? Mam szczerą nadzieję, że kurde tak, styknie, dobra. Kopiuję i kurde, błagam, nie? Błagam, żeby tutaj coś oddało, no. Naprawdę, ja nie proszę o wiele, ten złoty przedmiot ani razu jeszcze nie poleciał. To są skrzynie cały czas na Jesterze. No czemu? Czemu nie moglibyśmy być świadkami takiej fajnej historii, żeby właśnie się to wydarzyło? Na naszych oczach, żeby to poleciało. No mamy tutaj Auga, a nie, nawet ten Aug nie był jakoś turbo warty. No zobaczmy, zobaczmy, 6000 zł, to jest dużo kasy. Glock Fade, jakże był blisko, oczko wyżej, no i byłoby fenomenalnie. Tymczasem UMP Fade wysuwa bota i samu na prowadzenie, no i gówno fest, no.
Ajajaj, no ale ta batla też taka, no nie, no chyba batla jest po prostu zła. Sprzedajemy to sobie, no i co, no i muszę się czegoś pozbyć, nie? No ale ci beznadziejnie idzie, nie? Na początku jeszcze było fajno, ale potem to już pożal się Boże. Nie leci totalnie nic, ja mam to w dupie, ja muszę to wykorzystać. Musimy tutaj uskutecznić coś ciekawego, a tym czymś ciekawym mam nadzieję, że będzie coś tutaj trochę eventowego. Weźmiemy sobie dwie takie, dwie takie. I co, coś jeszcze by tu wypadało? Chyba że po trzy takie, no ale to będzie już kupa siana. No ale dobra, dajmy temu szansę. 11 koła na standardzie. Na trzech graczy. Błagam, żeby się udało. Przypominam przyjacielu o rozdaniu, mówiłem na samym początku. Łapkę w górę w ogóle po tym filmie byś zostawił, byłoby turbo miło, bo chyba jeszcze nie zostawiłeś. No to weź chłopie się popraw, zostaw i będzie tutaj kulturalnie, milusio, tak? Tymczasem trzy skrzynie. Mamy Cobalt Skullsy na samym starcie. Dobrze zaczynamy. Są Cobalt Skullsy za 17 koła, proszę państwa. Factory New zaczynamy normalnie zarąbiście. Fenomenalnie, tylko coś liczę, że coś jeszcze by się tu mogło wydarzyć, tak? Miejmy nadzieję, że tu się nie wydarzy nic za potężnego, typu na przykład ten złoty przedmiot za 80 tysięcy i to jeszcze nie dla mnie, tylko dla oponentów. To byłby w ogóle dramat życiowy. Dwa razy Eye of Horus za 6 tysięcy. Tu będzie potężne wygranko, dlatego kto to oczywiście zgarnie. Nie, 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 błagam, tylko nie to. Jestem dalej na prowadzeniu, tylko tu jest 2000 różnicy. Proszę, żeby Rosja nic nie trafił. O nie, to są te dualki. Nie! Jest! Jest, zgarniam to, ja pierdzielę o 100, o 50 zł, przyjacielu. O 50 zł zaledwie wygrałem 55 tysięcy złotych. Tutaj tak niewiele brakowało, cholera jasna. I mamy potężne, potężne zwycięstwo. Odrobiło się wszystko w tym momencie. Wszystko, kurde, wróciło jak należy. Jeszcze mamy 13 koła w Kiermanie, więc sortuję sobie od najdroższych. Blokuję sobie Cobalt Skullsy, Glocka Fade'a, M9 Tiger Tootha. Nie sprzedaję tego. Nie sprzedaję tego, zachowam sobie te dwa Eye of Horusy jeszcze, te dualki też. No tego Gella w sumie też sobie zachowam i te mniejsze już skiny sobie sprzedam za 3300. Fenomenalnie. Wierzyłem do końca, że to się uda. Tak, naprawdę wierzyłem. Zostaw koniecznie łapkę w górę. Widzimy się już jutro. Trzymaj się. Strzała!